Witam Was serdecznie w kolejnym materiale. Dzisiaj e, taki materiał troszkę z jedną radą, o której już wcześniej wspominałem, ale również będę miał do Was wielką, wielką prośbę. Zobaczymy, jak wygląda nasza społeczność, ale to wszystko po kolei. Na tą chwilę jesteśmy w gołębniku samczyków. Tak jak widzimy, tutaj większość siedzi sobie spokojnie w swoich celach. Są świeżo po karmieniu porannym. Chłopaki sobie tutaj spokojnie czekają na niestety zimne dni, które już coraz szybciej nadciągają. Aktualnie, no myślę, że tak już w tym tygodniu zaczną się kuracje. Najpierw ptaki będą odrobaczane. Później po około tygodniu rozpocznie się kuracja na salmonellę, później odbudowa nerek, wątroby i tak dalej, czyli tak samo jak robiłem to w zeszłym roku. Są zwolennicy kuracji, są przeciwnicy kuracji. Ja, tak jak powiedziałem, nikomu do gołębnika nie zaglądam. Też przez wiele lat ich nie robiłem. Aktualnie ta zimowa kuracja będzie przeprowadzana u mnie drugi rok. No i ja uważam, że zauważyłem jakąś różnicę. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tak jak mówię, każdy robi jak uważa. No u mnie ta kuracja przeprowadzana będzie. Pierwszy temat i od razu na starcie chciałbym pozdrowić kolegę Mateusza z Podhala i całe Podhale hodowców. Sytuacja, o której już wcześniej wspominałem, czyli jak bardzo musimy zwracać uwagę na szczepienia gołębi. Szczepienia gołębi, yy, no, które może faktycznie bez niego, ktoś może powiedzieć nie szczepi, może mu się udawać, ale to wszystko do czasu. Kolega Mateusz akurat jest młody stażem, <laughs> jak to ciągle powtarza, ale jest to naprawdę bardzo fajny facet. Widać, że bardzo chce się uczyć i, i, i już ma naprawdę bardzo fajną wiedzę.
Na pewno będzie to oglądał. I, i powiem wprost, on o swoje gołąbki bardzo fajnie dba. Już zaczynały się, zaczynają się powoli jakieś pierwsze małe sukcesy, jakieś pierwsze dyplomy. <clears throat> Wielkie, wielkie gratulacje dla niego. No i nagle co? Nabywamy gołąbki od kogoś, kto tych gołębi nam nie zaszczepił. I nagle wychodzi klops. Wychodzi klops, nagle jeżeli wchodzi, jeżeli wchodzi paramyksowiroza, to naprawdę, jeżeli gołębie są niezaszczepione, no to kręci praktycznie wszystko. I to widać u niego, gdzie on o swoje gołębie dba. Ma gołęb-, gołąbki bardzo fajnie prowadzone, ma wszystkie gołębie zaszczepione. Sprowadził, nie wnikałem, nie wiem do końca jak to wyglądało, ale sprowadził czy kilka, czy kilkanaście sztuk od kogoś. No i nagle tydzień temu okazało się, że jeden gołąb, jednego gołębia pokręciło na tą chwilę i jest już ich kilka. No zaczyna się to szerzyć coraz mocniej. Co naj-, najważniejsze, jego gołąbki, które były zabezpieczone, wszystkie są zdrowe, gołębie nabywane. No niestety kręci niesamowicie. No i praktycznie ja, ja uważam, że z takiego, z takiego gołąbka no niestety już nic nie będzie, zwłaszcza jeżeli chodzi o, o wyczyn, tak, czy, czy przekazywanie, przekazywanie mm, odpowiednich, odpowiednich genów i tak dalej, i tak dalej. No niestety paramyksowiroza robi bardzo duże spustoszenie w organizmie. I tu właśnie mój apel, jeżeli nabywacie ptaki, jeżeli sprzedajecie ptaki, jeżeli sprzedajecie, naprawdę zabezpieczcie te ptaki, bo żeby, żeby naprawdę ten przyszły właściciel nie miał tego typu problemów. Żałować naprawdę parę złotych na, na szczepionkę, no to nie jest fair wobec innych. Albo jeżeli nie macie tej szczepionki, sprzedajecie młode na wyjściu, świeżo z gniazda, uprzedźcie tego hodowcę, że nie były one zaszczepione. Naprawdę wtedy ten nabywający, nie można, nie wiem, ukrywać tego, a już broń Boże kłamać, że tak były, a naprawdę nie były. Lepiej powiedzieć wprost, że nie były, niech sobie ten hodowca po zakupie od razu je sobie zabezpieczy sam we własnym zakresie. O to chodzi. Niech te gołąbki będą naprawdę zabezpieczone.
Bo nie kosztuje to wiele, a później efekt takiego niedopowiedzenia, takiego jakiegoś no, łamania prawdy, no później robi się, robi się bardzo, bardzo nieciekawie. Taki apel do mnie, naprawdę dbajcie o te szczepienia, bo może być wszystko fajnie, ale do czasu. Gdy nagle to wchodzi, naprawdę kładzie, kładzie całe stado pod tym kątem, że wszystko kręci. Rozumiem, można podawać witaminy, można próbować je ratować. Okej, ale po co to, po co próbować je ratować, jak można je spokojnie zabezpieczyć za parę złotych? Szczepionki na naszym rynku naprawdę są skuteczne i działają, działają naprawdę w pełni. Taki to jest apel z tej strony. Druga rzecz, gdzie chciałbym też sprawdzić, <clears throat> jak wygląda nasza społeczność. Odezwał się do mnie w dniu wczorajszym hodo-, nawet właśnie nie hodowca, mieszkaniec Warszawy, e, który już dwa lata opiekuje się gołębiem, który do niego ciągle wraca, mieszka u niego w prowizorycznej, w prowizorycznej takiej celce na balkonie. E, jest to gołąbek normalnie obrączkowany i tak dalej, ma już dwa lata, bo z tego co, co zrozumiałem z rozmowy, jest to prawdopodobnie gołąb z dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ten pan dokupuje mu gdzieś ziarno i tak dalej, karmi go cały rok, aczkolwiek ma problem z sąsiadami. Ten go, tego gołąbka dwa razy już e, podarował komuś, no gdzieś tam na, na rynku i tak dalej. Po prostu to jest pan, który nie zna się na gołębiach, e, więc jak najbardziej można to zrozumieć. I ten gołąbek po miesiącu za każdym razem do niego wraca. Wraca, mieszka u niego na tym balkonie, w tej prowizorycznej celce zbudowanej. No i ten pan bardzo, bardzo mnie prosił o jakąś radę i tak dalej. Stwierdziłem, ten gołąbek na pewno ma w główce sporo oliwy, jak to ja mówię. Skoro potrafi, ma widać ewidentnie ten ciąg do tego, do tego kartonu, do tej, do tej mini celki i wraca tam non-stop, yy, że tak powiem, gdzie ktoś tylko próbuje go oblatywać, on ucieka i wraca tam. I prośba z mojej strony, czy jest ktoś na kanale u mnie z, z widzów, prawdopodobnie takich najlepiej młodych widzów, którzy niedawno zaczęli, zaczynają e, i mają chęć zaopiekować się tym gołębiem. Naprawdę ja uważam, że gołąb z takim charakterem, który tak wraca, wiadomo, nie będziemy teraz szukać na siłę właściciela po dwóch latach, bo, bo to też raczej mało prawdopodobne, żeby ktoś się teraz, właściciel nagle y, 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 bardzo chciał go odzyskać. Moja prośba, Jeżeli jest ktoś z okolic Warszawy, kto mógłby pod-, podjechać do Warszawy, odebrać tego gołąbka i dobrze się nim zaopiekować, tylko go nie wypuszczać, wziąć go do swojej hodowli, dobrze się nim zająć, dać mu odpowiednie warunki. Ja myślę, że ten gołąb jest wart naprawdę sporo, jeżeli chodzi o, o jego rozumek, i spróbować sobie, yy, naprawdę wychować po nim młode, a ja myślę, że może to być naprawdę coś, coś wartościowego. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. Jeżeli ktoś się do mnie odezwie, napisze mi es em es-a i tak dalej, i tak dalej, czy, czy, czy napisze na Messengerze, ja podam numer telefonu do tego pana. Można się z nim skontaktować, można podjechać, odebrać tego gołąbka i dobrze się nim zająć. No, z mojej strony będzie to wielka wdzięczność. Jeżeli ktoś, powiem więcej, jeżeli ktoś pomoże w ten sposób, to ja od siebie na wiosnę dam dla tego hodowcy młodego jednego gołąbka od siebie. Tylko chcę, żeby ten gołąb, który yy, tam mieszka na tym balkonie, naprawdę był w dobrych warunkach. Będę sprawdzał, czy, czy wszystko z nim w porządku. Jeżeli ja wówczas od siebie dam również jednego młodzika na wiosnę. Taki prezent dla, dla tego, kto, kto okaże, yy, że tak powiem, dobre serducho. Myślę, że warto. Myślę, że warto pomagać, zwłaszcza też takim ludziom, którzy, którzy dbają o te nasze stworzenia, nie interesują się nimi na co dzień, a jednak ten pan bardzo, bardzo dużo pomógł temu, temu gołębiowi, który prawdopodobnie gdzieś zaginął na locie i przez dwa lata u niego, u niego przebywa. Taki apel z mojej strony. Jeżeli pomożecie, z mojej strony też będzie taka mała nagroda dla, dla tej osoby. Na koniec dziś e, pokażę, może już w końcu, w końcu odzyskałem telefon, bo telefon, którym teraz nagrywam, był w naprawie. Troszkę ostatnio było, było problemów z nagrywaniem filmów. Na koniec tylko pokażę taką pierwszą wstawkę, bo wspominałem o tym, że powstaje jakiś nowy projekt. Na koniec tego filmu pokażę tylko, na jakim etapie jesteśmy aktualnie z nowym projektem, a w kolejnym materiale może już pokażę, jak on wygląda tak całkowicie. Jeszcze tam nie ma, nie jest wszystko pokończone, jeszcze dużo pracy przede mną, ale myślę, że mogę już coś ujawnić. Tu siedzą chłopaki i Proszę bardzo. Powstał nowy gołębnik rozpłodowy. O, pięć dni pracy, ale myślę, że wygląda już całkiem, całkiem nieźle. Zabezpieczony od góry, boki całe obite, podłoga w środku gotowa, pleksy w oknach, kratownice, drzwi. Teraz tylko czekamy na, czekamy na resztę gadżetów, czyli na cele, na siodełka, jeszcze tam będzie ścianka działowa, ale to wszystko z czasem Wam pokażę. Tyle na dziś. Nie będę tutaj się bardzo rozwodził. W kolejnym materiale też na przedstawię, bo już mieliśmy zgłoszenia ptaków na wystawę. Pokażę taką moją mini reprezentację na wystawę okręgową, jakie wybrałem. Tak więc czekajcie na następne filmy, a z mojej strony czekam na odzew w sprawie tej pomocy i zobaczymy, czy są na moim kanale dobre duszyczki. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia już niebawem.